Hej, witajcie, z tej strony Jarek. Dzisiaj jesteśmy w Azmal kropka p l, w, w serwerze Metina dwójki. Tak, to jest moja postać i e, dobra. E, tak, to jest serwer, jak już mówiłem. Teraz e, taki będzie gameplay i spróbuję was oprowadzić po handlarzach. Pokażę, jak się expi. Dobra. Zaczynamy go. Mamy takie rzeczy. No, takie. No, jak to można powiedzieć? Mamy alchemik. No, tutaj mamy kowala. Handlarkę. Będę was tak szybciej oprowadzał. O, dobra. E, tutaj dozorca. No. Miał sztabki, to bym wam pokazał. Dobra, tutaj egzekutor, dewny, Octavio i starsza pani, żyła miedzi. Mm, to nie handlarz. No dobra, handlarz zbroi. Tak, e, link do pobrania będzie w opisie. A dobra, dobra. Nie wiem, co się włączyło, ale spoko. Dobra, nic nie widzieliście na moim ekranie, nic. Handlarz broni. Dla ninja. Tak. Dobra, to na tyle. Aha, jeszcze tutaj weźmiemy handlarka. A, Helen z magazynu, sorry. Takie itemy. No, ten serwer fajny jest. Ja gram tutaj od trzech dni, już go oceniam pozytywnie. Lagi są No, rzadko są lagi, to muszę powiedzieć. Wiedzieć. Odcinki z tego będą pojawiały się tak. No, na pewno się następny pojawi z tego serwera. E, dopiero e, ten. Jak będzie dużo łapek w górę pod tym filmem. E, no. Planuję zrobić konkurs. Tak. Ale to no, w swoim czasie powiem o nim. Dobra, to ja wam pokażę ten. Jak się expi, to... Dobra, to znowu ja. E, dobra, to jesteśmy tutaj. Takie itemki zostajemy na początku. Tak, dobra. Co to jest książka czarodzieja? Tutaj się teleportujemy. Dobra, to idziemy, pokażę wam, jak exp leci. To jest konik. Weźmy sobie na konika. Tak. Te, te, te. No i sobie ich tutaj parę. No i teraz patrzymy na expik, jak leci. O, widzicie, szybciutko. Tak. No i to chyba na tyle, co bym chciał wam pokazać. W parę sekund mamy już piąty level. O. O. Te skrzynki trzeba zbierać. Z nich wypada małża i możemy zostać. Dać z nich... Czekaj, gdyby jeszcze sztabka chciała, to bym wam go pokazał. A ten serwer tak trochę mnie zabiera od Minecrafta i tutaj mam kolegów, gildię sobie założyliśmy i, i sobie gramy. O, sztabki. Słabsze. Mogą być po pięćset ka. Ja pierdzielę. Dobra. Ale ja na koniu się nie umiem poruszać. No i tak się prezentuje ten serwer. Subskrybujcie, komentujcie, dajcie łapki w górę, jeśli chcecie więcej filmów z tego serwera. Jak będzie dużo, dużo łapek w górę, to nawet serię by można z tego serwera zrobić. Dobra, trzymajcie się i cześć.